Każą normalnym być, mineralną pić, nałogu mówić nie. Toż to żyć nie da się, lekarze mówią, że już za późno jest, a ja centralnie mam. Jak ja kocham ten stan. Ha!
Dobra, tak jak widzicie, e, tak jak widzicie, mamy Scanię. Lecimy z Highlandów z góry, z Invergordon do Livingston, do Tesco z double deckerem. Zawieziemy double deckera, weźmiemy, nie wiem, może też double deckera. Wracamy do góry i mamy dwadzieścia cztery pauzy. No i później lecimy na Francję. W sobotę o drugiej lecimy na Francję pod Lorient z rybką. Także tydzień zleci. W sumie nic się nie działo ciekawego, robiłem cały czas Tesco Livingston i z powrotem. Jakby nie było, jest to cztery godziny w jedną stronę. A wczoraj lotnisko Edynburg z krabami. Także szkole się na chłodniach, szkole się na chłodniach na razie. Marek, jak widzicie, jest ze mną. No i nowa nawigacja Aponia. Bo Markowi tak na Francję nie będę ufał, także testuję, testuję nową nawigację Aponię. Wykupiłem set, z sześćdziesięciu była promocja na trzydzieści sześć. Także warto było spróbować wypromować to. Na razie się spisuje bardzo dobrze. Podobno to jest Snoper, mapy Snopera. Także na ciężarówki polecam. dziesięć dni darmowej, możecie sobie ściągnąć Aponia Track w aplikacji Samsung, chyba to jest w sklepie Play. dziesięć dni wypróbować, czy wam pasuje. Jak pasuje, trzydzieści sześć funtów, bo teraz jest promocja na rok. Także tyle w całości w temacie nawigacji. Co u nas? No, tak jak mówiłem, ciągle robimy to samo. Beza ze mną. Jeździmy jeszcze razem. Eee, chaty nie ogarnąłem jeszcze. Na razie nie ma potrzeby.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Mieszkamy sobie w naszej przyczepce kampingowej. I tak jesteśmy tam jedną noc. Czasami w ogóle. Albo w kabinie, albo jeździmy, zwiedzamy. Bo naprawdę jest tu co zwiedzać. No i co panowie, nie dostałem jeszcze swojego samochodu. Hierarchia w firmie. Czekam na swój samochód. Co tydzień mam inny. Mam cichą nadzieję, że ta Scania zostanie ze mną. Na Francję lecę dafem, to wam nagram film. Eee, no i tyle ciekawostek co u mnie, no. Nic się nie wydarzyło. Nie wiem, patrzę, czy nagrywa, czy nie nagrywa. Także tradycyjnie pozdrowienia dla wszystkich oglądających.
Jestem, żyję. Jesteśmy, żyjemy, pracujemy. Zaczynam teraz, jeżdżę, powiem wam szczerze, nie nagrywam, bo jeżdżę w nocy, także tego Pro w nocy nie wiem, nie przełącza się tam podobno na nocny tryb, ale nie wiem, jakiej jakości będą te filmy. Dlatego nagrywam teraz, korzystając z okazji, że wyruszyliśmy wcześniej, to coś wrzucę, co u mnie i, i... No i co? I pozdrawiam <clears throat> te okrutne Radio Zelo, <laughs> C K, wszystkich chłopaków z C K, kolegów z Dawtona. Także na razie jestem bardzo zadowolony z pracy. Ten system pracy mi pasuje. Tak jak mówiłem, bardzo przyjacielska atmosfera w pracy. Na razie jest ok. Jest ok. Także do zobaczenia, chłopaki, w następnym odcinku z Unii Europejskiej. Jak to tam wygląda, kto jeździ, to wie. Ja długo nie jeździłem, także nie wiem. Trzeba odświeżyć, zobaczymy, co tam się wydarzy. Na pewno się zamotam. Zakręcę jak ruski termos. Ale to wszystko zobaczycie na filmie.
Wjedź na rondo za osiemset metrów.
Intro też będziemy zmieniać, także zaczynamy i życie od nowa, i zaczynamy filmy od nowa. Także jeszcze raz moc wam i pozdrawiam. Do zobaczenia.
I made this.